Witam Was bardzo serdecznie na kanale Autoekspert. Nazywam się Radosław Wojdyna i dzisiaj chciałbym Wam zdradzić kilka technik, metod na to, żeby Wasze samochody paliły mniej. Zapraszam do oglądania. O. Zacznijmy od tego, jak sprawdzić, ile Wam samochód pali. Najprostsza metoda, komputer pokładowy. Nie wiem, czy się tutaj jakoś rozgadywać. No, proste chyba urządzenie, prawda? Każdy wie, jak to działa. Średnie pokazuje Wam spalanie. Pamiętajcie tylko, żeby tą średnią przyjąć sobie, znaczy przyjechać te 100 km. Jeżeli zrestartujecie ustawienia na komputerze pokładowym, to pamiętajcie, żeby przejechać 100 km, bo na początku to Wam w ogóle pokażę jakieś wyniki chore, tak? Rzędu 20-30 litrów, ale później zacznie to spadać, spadać, spadać i zacznie być to jakoś tam wiarygodne. Nie pomylcie się tylko ze spalaniem chwilowym, to ten pomiar, który tak skacze. Jak dodajecie gazu, to wtedy dużo pokazuje albo mało i tak dalej, nie? No to chyba jest jasne. Ci, którzy nie mają komputerów pokładowych, zaraz powiemy o innych metodach. Druga metoda to są aplikacje, które możecie wykorzystać, wpisać, ile zatankowaliście paliwa, jaki pokonaliście dystans. Jeżeli dobrze pamiętam, to chyba nawet możecie cenę sobie wpisać, za ile tankowaliście i wtedy Wam jakaś wyjdzie średnia. O, poprosiłbym tych, którzy ogarniają temat, bo ja akurat nie mam takiej aplikacji. Ja wiem, że są, ale nie używam, ale może ci, którzy nas oglądają i są w temacie, podrzućcie nam jakieś fajne, fajne apki, bo ja bym z przyjemnością też wypróbował może taką apkę, a co? A i może inni tak samo skorzystają z takiej możliwości. Trzecia metoda, którą możecie też sprawdzić sobie, ile Wam samochód pali paliwa, to jest bardzo prosta metoda, bo tankujecie do pełna, przejeżdżacie 100 km, znowu tankujecie do pełna i macie wskazanie na dystrybutorze, ile Wam spalił paliwa, prawda? Proste. Oczywiście zaznaczam, pamiętajcie, w jakich warunkach jeździliście. To znaczy, jeżeli była to trasa, no to macie wynik z trasy, jeżeli w mieście, to macie z miasta, jeżeli mieszany, to macie mieszany, wiecie, o co chodzi. Dobra, to jedziemy dalej. Ale co możecie zrobić, żeby Wam samochód mniej palił? Teraz mamy taki sezon wakacyjny, tak pomyślałem, że to będzie właśnie fajna informacja. Jak jedziecie na przykład w trasie już z rodzinką i Wam się nie spieszy, to nie ma potrzeby, moim zdaniem, żebyście podjeżdżali, albo inaczej, żebyście używali pedału gazu nerwowo. Starajcie się ten pedał gazu używać bardzo delikatnie. To znaczy, co to znaczy nerwowo? To jest tak zwane pompowanie gazem. W silnikach diesla w ogóle to jest zabójcze, bo to źle wpływa na turbo i tak dalej, ale tak samo na spalanie. Nie można przyspieszać w ten sposób. To znaczy, widziałem niejednokrotnie, jak kierowca jechał i robił gazem coś takiego.
Mimo tego, że nie była potrzeba przyspieszania w ten sposób. No w ogóle nie było potrzeby. To właściwie to jechaliśmy ze stałą prędkością. Nie wiem, czemu było coś takiego. Nie wiem, ale pamiętajcie, jeżeli ktoś ma taki nawyk, odruch, to żeby z tym walczyć. To znaczy, przyciśnijcie gaz i poczekajcie. On zacznie przyspieszać samochód. Jeżeli nie zacznie, a potrzebujecie, żeby przyspieszył, to przyciśnijcie jeszcze te 15%, 20%. Ale nie przyciskajcie na przykład do dechy, nie puszczajcie za chwilę i znowu nie przyciskajcie do dechy, bo to jest na pewno gwarancja tego, że samochód Wam spali wtedy masę paliwa. Tak? Pedał gazu to jest pierwsza rzecz. Tylko teraz uwaga, pedał gazu powoduje przyspieszanie, to już powiedziałem, ale on tak samo powoduje hamowanie. Naprawdę. Czyli jeżeli zachowacie odpowiedni dystans przed samochodem, który jedzie przed Wami i on widzicie, że zwalnia, to po prostu puśćcie gaz. Nie od razu hamulec, puśćcie gaz. Jeżeli oczywiście się ono zbliża, no to dohamowujecie się wtedy. Ale nie wciskajcie sprzęgła jednocześnie, tylko dohamowujecie się. Jeżeli jeszcze dojeżdża, to w sprzęgło zredukujcie bieg na niższy, bo jak obroty już zaczynają Wam spadać już tak, że czujecie, że no to redukcja biegu na niższy i znowu delikatnie ewentualnie hamulcem. A może już nie potrzeba, może już tylko wystarczy puścić gaz i już samochód zwalnia. Wtedy jest super. Wiecie dlaczego? Dlatego, że Wam odcina paliwo. Czy to będzie diesel, czy benzyna, odcina Wam paliwo. Jeżeli wciśniecie sprzęgło i dotkniecie hamulca, to on będzie miał wolne obroty, czyli Wam spala. Zredukujcie, puśćcie sprzęgło i hamowanie silnikiem, tak? Albo jak musicie się dohamować, to tylko hamulec. Sprzęgło na samym końcu, tak? To już było mówione chyba w jakimś tam naszym odcinku ze sprzęgłem. Dobrze, co możecie jeszcze zrobić? Możecie zrobić to, że wyrzucicie zbędne rzeczy z bagażnika. Jeżeli macie, nie wiem, 4 podnośniki samochodowe, 8 kobyłek, 48 tysięcy litrów paliwa zapasowego, do tego jeszcze dorzucicie hankle, bo może na wyjeździe będę ćwiczył, to zastanówcie się, czy będziecie ćwiczyć <laughs> i czy potrzebujecie na pewno tyle tego paliwa w bagażniku i jeszcze coś tam. Nie, no oczywiście sobie żartuję, tak? Nie gniewajcie się, ale faktycznie no, czasami wozimy rzeczy, ja sam osobiście się na tym łapię, że wożę rzeczy, które nie muszę wozić, tak? Mogę zostawić je, bo już mi są niepotrzebne. Apeluję też o to, żeby jak już mamy po sezonie narciarskim, to może ten bagażnik dachowy z nartami też zdjąć. Chyba że potrzebujecie ten bagażnik akurat, bo deskę surfingową wieziecie, no to okej, ale jeżeli tam tylko są narty i tylko wozicie tam narty, to może to zdejmiecie, co? <laughs> Bo nie ma takiej potrzeby tego wozić. A to naprawdę ma też duże znaczenie, jeśli chodzi o spalanie samochodu, tak? No dobra, to już wiemy, co możecie zrobić tak jeżdżąc. Przerzucamy się, co możecie zaznaczyć na przykład w warsztacie, żeby wam sprawdzono, żeby palił mniej.
I teraz tak, zbieżność, no to chyba wiadomo, no bo zbieżność kół to raz, że się samochód lepiej prowadzi, dwa, że nie zużywa opon i nie zużywa paliwa. Sam wybór opon też ma znaczenie, tak? Jedziemy dalej, żeby nie przedłużać. Właściwy olej silnikowy plus wymiana go w terminie. Tylko uwaga, czasami termin podają producenci bardzo długi, tak? A tu chodzi o to, żebyście wy mieli raz, że sprawny silnik, a dwa, żeby te spalanie było na niższym poziomie, to musicie tak naprawdę wymieniać go wcześniej. My na przykład rekomendujemy tak średnio co 15 tysięcy. Czasami trzeba wymieniać jeszcze wcześniej, bo są takie silniki, które naprawdę potrzebują jeszcze wcześniej. Natomiast wyniki, znaczy 30 tysięcy dla mnie jest nieakceptowalne. No sorry, ale no nie. Z wielu powodów. Nie będę teraz Wam tłumaczył dlaczego, bo to nie o to chodzi. Po prostu nie. Na spalanie naprawdę ma to znaczenie. I na żywotności motoru. Kolejna rzecz, którą możecie sprawdzić, uczulić, to żeby Wam na przykład w warsztacie Wasz mechanik sprawdził jakby opór toczenia Waszych kół. I teraz jak to zrobić? Właściwie nawet sami to możecie zrobić. Jeżeli rozgrzejecie auto, rozgrzejecie układ hamulcowy, bo o to mi chodzi teraz, przyhamujcie tam parę razy mocniej i puśćcie go na luz, nawet przed skrzyżowaniem. Już widzicie, jest czerwone i możecie sobie dojechać, prawda, do świateł, czy tam do samochodu, który już stoi na tych światłach, dojechać powoli. Wrzućcie sobie samochód na luz, wyjątkowo, prawda, na luz wcześniej i toczcie się dosłownie tym samochodem tak, żeby ten samochód się zatrzymał sam. I zobaczcie, czy on się zatrzymuje tak w sposób normalny, to znaczy, czy nie poczuliście, że było takie przytrzymanie. Bo jeżeli jest takie i on się zatrzymał tak, tak jakby właśnie ktoś go złapał, to najprawdopodobniej są za duże opory toczenia kół. Tylko nie z opon, tylko na przykład z układu hamulcowego. To znaczy, co się mogło wydarzyć? Mogłoby się tak wydarzyć, że tam na przykład na prowadnicach klocków jest za dużo rdzy i ten klocek nie ma się jak odsunąć. To, że zwróćcie to uwagę w warsztacie swoim mechanikom, żeby wam w ten sposób sprawdzili. Albo niech oni to sprawdzą, tylko po nagrzaniu, bo z reguły jak ten układ hamulcowy jest zimny, to nie będzie. Tylko po nagrzaniu. Bo jakby było to na zimno, to byście mieli już dawno problem i dawno byście to wychwycili, że się przegrzewają hamulce. No dobrze, to mamy sprawę wyjaśnioną, jeśli chodzi o olej silnikowy. Co za tym jeszcze idzie? Filtr powietrza. Tak, filtr powietrza powinien być też drożny. To znaczy, jeżeli on będzie w połowie zapchany, no to też będzie to spalanie. On będzie chodził, ten silnik, tak? Ale będzie miał wpływ na spalanie. Będzie Wam więcej samochód spalał paliwa. Tak samo z filtrem paliwa też warto byłoby zobaczyć, czy bądź sprawdzić, kiedy był ostatnio wymieniany. To powinno być wszystko przy przeglądzie oczywiście zrobione, zaznaczam. No ale uczulam, bo czasami bywa różnie, tak? Uczulam, żebyście pamiętali też Wy o tym jako użytkownicy. To są takie sprawy silnikowe, powiedzmy, i hamulcowe, co możecie na biegu sprawdzić przed wyjazdem. Jeśli chodzi o koła.
Macie wpływ, bo macie wpływ na to już Wy, bo macie wpływ na ciśnienie w tym ogumieniu. I teraz tak, mamy skoki temperatur. Widzicie, jak jest teraz z tą pogodą. Potrafi być 32, za chwilę 21 stopni i to bardzo mocno wpływa na ciśnienie w ogumieniu. Po prostu zmiana temperatury otoczenia będzie miała wpływ na ciśnienie w ogumieniu. I teraz ja wiem, że nie będziecie latać codziennie przecież co tam w południe i rano i sprawdzać jakieś ciśnienie, bo to nie o to chodzi. No. Tylko możecie to na pewno sprawdzić przed dłuższą drogą. Czy jedziecie na wakacje, macie do pokonania jakiś konkretny dystans, to sprawdźcie oczywiście ciśnienie w ogumieniu. Gdzie macie informacje, jakie powinno być? Klapka wlewów paliwa, naklejka na słupku, w drzwiach, schowek, czasami pod maską, aczkolwiek bardziej tutaj. Maski chyba nawet nie musicie otwierać, raczej wszystko jest tutaj dookoła kierowcy, czyli słupek kierowcy i tak dalej. Tutaj szukajcie informacji, jeśli chodzi o ciśnienie, jakie powinniście mieć w kołach. No dobrze, więc już mamy omówione te punkty, czyli jazdę, co możecie zrobić w czasie jazdy, mamy omówione, co możecie zrobić na serwisie, bądź jakiś taki drobny serwis własny, co możecie wyrzucić z auta i tak dalej. I teraz taka ciekawa rzecz. Mimo tego, że zrobiliście wszystko dobrze, samochód dużo pali. To jest taka bardziej techniczna teraz część tego odcinka. To jest ważny sygnał, dlatego że jeżeli Wam mimo wszystko samochód dużo pali, to najprawdopodobniej macie coś uszkodzonego, coś niewłaściwie pracuje. To znaczy, że mieszanka nie jest dobrze dobrana. Może być albo za bogata, albo za uboga. Jak za uboga, to gorzej, a zwłaszcza w benzynie, bo to może się przyczynić do trwałego uszkodzenia silnika. Natomiast to jest bardzo ważny sygnał i to wy, użytkownicy auta, macie ten sygnał pierwsi. Jeżeli dajecie na przegląd samochód raz w roku, bo tak Wam wypada, no to sami rozumiecie, że jeżeli usterka się pojawi po 2-3 miesiącach od przeglądu, to będziecie mieć jeszcze, prawda, 9 miesięcy czy 10 z jakimś tam uszkodzeniem będziecie użytkować swój samochód. A to może wpłynąć już naprawdę bardzo negatywnie na silnik. Dlatego dla nas taka informacja, że Wam dużo samochód pali, jest dość istotną informacją i powinna być tak samo dość istotna informacja w Waszych warsztatach dla Waszego mechanika. Także nie bójcie się mówić o tym, że Wam samochód chyba za dużo pali. I teraz tak, w silnikach diesla to może być, znaczy generalnie to jest temat rzeka i ja Wam nie wyjaśnię teraz tego tutaj w tym odcinku wszystkiego. Może później będziemy robić odcinki i poszczególne elementy Wam będę opisywał i to będę zaznaczał właśnie, że to może być duże spalanie, ok? A teraz Wam tak powiem w skrócie.
W układach diesla wysokie spalanie może najczęściej to jest tak, że to jest układ wtryskowy uszkodzony, że to może być uszkodzona turbosprężarka albo coś z albo w ogóle z ciśnieniem doładowania powietrza. To może być też zła jakość paliwa i to może być oczywiście tak samo już uszkodzenie mechaniczne samego silnika. To, że on nie jest szczelny w komorze spalania. To tak w skrócie. Oczywiście mamy tam mnóstwo czujników, sond i tak dalej, i tak dalej. Nie da się tego tak sprecyzować, ja Wam nie powiem, prawda? Bo tam są jeszcze inne parametry, które my sprawdzamy, jak mamy samochód na warsztacie. W silnikach benzynowych to mogą być świece zapłonowe. Oczywiście tak samo jakość paliwa, to jest dość istotna rzecz, żeby ta jakość paliwa była dobra i w dieslu, i w benzynie, bo nie wiem, czy tam zaznaczyłem to. Tak samo jeżeli w silnikach doładowanych w benzynie, to tak samo może być coś z doładowaniem. W silnikach benzynowych jest taka ciekawostka, że teraz w tych nowych silnikach z wtryskiem bezpośrednim mamy na przykład takie rzeczy jak zanieczyszczone zawory ssące. W związku z tym, że to wszystko pracuje w obiegu zamkniętym i odma, czyli pary oleju nie mogą trafić sobie do atmosfery, prawda, do środowiska, to one są zamknięte w takim obiegu, że one dostają się do kolektora ssącego, czyli zasysane są ze świeżym powietrzem opary oleju i mają być przepalone. I teraz jak kiedyś było tak, że wtryskiwacz był przed zaworem i wtryskiwał paliwo na zawór i spłukiwał jakieś tam te osady olejowe i przepalał, prawda, i wyrzucał, to tak teraz tak się nie dzieje. Nie ma co już płukać tego zaworu, więc ten olej narasta, takim nagarem narasta, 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 przez co zamyka Wam, zmniejsza Wam powierzchnię, przez które się przedostaje powietrze do silnika. Co za tym idzie, jest mniej tego powietrza, co za tym idzie, tak naprawdę jest nadwyżka tego paliwa. Więcej Wam pali, samochód generalnie jest słabszy i tak dalej, i tak dalej. Także to jest taka ciekawostka, żebyście mieli, prawda, żeby Wam tak jakoś zobrazować, jak po tych 100 tysiącach, czasami po 60 tysiącach może się pojawić taka usterka. Także nie lekceważcie tego, że Wam samochód więcej zaczyna palić. Jeżeli Wam on zaczyna palić 2 litry więcej, czy 3, no to już jest znak tego, że coś się dzieje. Tylko teraz tak, w drugą stronę, żeby nie było, żebyście też nie dzwonili z paniką co tydzień do mechanika i swojego i nie mówili, a pan spalił mi teraz litr więcej. Pamiętajcie, że temperatura na zewnątrz, to, że na przykład zmieniliście trasę, to, że zmieniło się na przykład ciśnienie atmosferyczne, to też będzie miało wpływ. Słuchajcie, nawet taka rzecz jak siła wiatru i czy jedziecie pod wiatr, tak? To też będzie naprawdę potrafi spalić 2 litry więcej. To w zależności też od samochodu, bo jak będziecie mieć duży samochód, jakiegoś suwa czy kampera, no to już w ogóle tam się robi abstrakcja, jeśli chodzi o spalanie. Tak żebyście też analizowali, jakie mieliście warunki na drodze, ok? Bo to jest dość istotne. I to też będzie miało... Tu bardziej mówię o tym spalaniu, że Jeżeli będzie to taki, wiecie, no byliście tu, byliście tu, byliście tu, temperatura była różna, a on i tak mimo wszystko dużo pali, no to wtedy jest informacja, prawda, do warsztatu, że coś się dzieje nie tak. No dobrze, mam nadzieję, że Wam wytłumaczyłem jak najlepiej potrafię. Mam nadzieję, że coś to wniosło. No dobrze, no piszcie w komentarzach, ile Wam się udało obniżyć, może po tym filmie. Czy Wam się udało obniżyć spalanie? Czy to właśnie coś Wam pomogło? Czy w ogóle macie jakieś rekordy, na przykład, że Wam samochód spalił 0,00003? Nie wiem, ale napiszcie. Czy to działa? Zachęcam do subskrybowania kanału, lajkujcie, odwiedzajcie nasz Instagram, tam macie takie krótkie filmiki z życia warsztatu, tak? Tam też opowiadamy jakieś fajne, ciekawe rzeczy. Ci, którzy technicznie bardziej chcą zobaczyć, to tam zapraszamy. No cóż, no do następnego postaram się Wam znaleźć jakiś fajny temat i już, no. Na razie tymczasem, hej.